Jak na każdy pierwszy raz napad przystało. Ciche podejście, kupiec niski, forsa, wiadomo, bo to pierwszy raz. Gościu ma trzydziesty szósty poziom, ale no co się dziwić, no trzydziesty szósty level i że robi pierwszy raz napad na kasyno, to nie ma w tym nic absolutnie dziwnego. Ech, dosyć drogą ekipę chyba pobrał, bo sześćset tysięcy bierze aż ekipa wsparcia. To jest, to jest trzydzieści ponad procent. No to chyba najdroższy wziął. Bo jeszcze Lester bierze piątkę, no to chyba trzydzieści pięć procent to jest najwięcej, więc chyba najdroższą ekipę już wziął. Ale mówię, no dobra, sprawdzimy sobie. Albo może prawie najdroższą wziął. Nie, patrzcie. Hakera tylko nie wziął chyba. Haker jest za siedem i kierowca jest za pięć. To nie, to nie wziął najdroższej ekipy. Ale salon w paleto już zobowiązuje do czegoś, tak? Bo to jest kierowca za pięć, prawda? Dobrze mówię? Teraz tutaj się obrócimy. Nie, kierowca za dziesięć. Bronie też za dziesięć. Ale proszę, jedziemy do kasyna. Lubię napady na kasyno, wiecie? Ogólnie. Napady na kasyno, na... to całkiem, całkiem powiem. Pierwszy raz. Z paleto, co nie? E, to zero problemów, tak powiem, zero niczego. Dobra, w końcu gościu dojechał. Zaczynamy od walenia w kamer. Dobrze, panie hoście, dobrze zaczynasz. Może zanim... A zrobił przepustki. O, hakowanie panelu, o, ho, ho. Jezus, ale fajnie, Jezus. Jak ja tu nie mogę wytrzymać, zaraz się przewrócę z tego krzesła. I co, panie hoście, co se stoisz? To teraz to rób. A, robi sobie to. Bardzo dobrze, niech robi. Darmozjad jeden. Nie, no super, świetnie, tak wam powiem. Zaczyna się bardzo dobrze. Jechaliśmy pięć minut po to, żeby się dowiedzieć, że będzie problem. Wow! Typowy napad z paleto. O, mamy już alarm, bo gościu nie dał rady. Świetnie. Dobrze. Co w takim razie zrobimy? Jaki jest plan? Ja idę po prostu do drugich drzwi otworzyć. Może ja dam radę otworzyć. Tego se walniemy. Niech, niech se idzie spać. To se zaczniemy hakować. O! Dobra, gościu wszedł do tych śmieci. Dobra, wchodzimy. Jak obstawiacie, czy są zrobione dostawy Dugana? Wiecie, już czuję te emocje. O, ukończyć misję od kontaktów. Ale świetnie, ale fajnie. Jezus, wchodzę tutaj, ja chcę to zobaczyć. Zrobił dostawy, on nic nie zrobił, jestem tego pewny. Nic nie ma zrobionego, padniemy, zresetujemy. Dziękuję, do widzenia, prawda? O! Cóż za, cóż za niedowierzanie. Gościu nie ma zrobionego niczego. Wow! Ale fajna zabawa. Uhu, tak powiem. Proszę, no to mamy lepsze bronie, więc mamy może potencjalnie szansę, że coś się wydarzy, ale wam powiem, nie, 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 bez takich. Nic takiego się nie wydarzy. Trzeba sobie drzwi otworzyć. Pamiętajcie, że oni nas mają praktycznie na shota, więc jeżeli ktokolwiek z nas zepsuje sobie drzwi, w takim razie będziemy musieli... O, już gościu padł, także już życie straciliśmy. Co prawda to nie od... Ty... Nie no, w sumie od tamtych, bo tam respią się ci strażnicy, więc jest całkiem na to spora szansa. Fajnie, o tak powiem, nie, tutaj już o dwójka tutaj stoi, zobaczymy, czy sobie poradzi. O, już pan host spadł. Ajajaj, powiem, ajajaj.
Jej, co nie? Mamy restart, no niestety. Pff, a tak dobrze się zapowiadało, co nie? A tak dobrze było, a tak fajnie. I co było? Nie było fajnie, nie było dobrze, nie było warto. Kompletnie. Wow, ja chcę to już pominąć. Dawajcie, pomijamy to. To już nie ma co, ludzie, nie ma co. Pomijamy. Dawać, klikać Enter. Pominęliśmy. Gratulacje, świetnie. W ogóle cały czas są oznaczenia, że jest event halloweenowy. Ja nie wiem, dlaczego jeszcze tego nie zmienili. Mamy już grudzień, jak to nagrywam. Nie wiem, kiedy to wrzucać, czy będzie jeszcze grudzień, czy już będzie, kurde, styczeń, luty, czy cokolwiek będzie. Nie ma to znaczenia, ale w grudniu dalej są oznaczenia z eventu halloweenowego. Kto by się tym przejmował, jakimiś pierdołami, co nie? Ciągamy telefon, się znowu szukamy jakiegoś napadu, ja nie wiem, powiem wam tak, wchodzę do Terradora, gdzieś se polatam, a się odpaliłem normalnie, nie? Jak jakiś zdenerwowany bym był, ale nie, nie, bez takich. Szukam już następnego napadu, jestem ciekaw, gdzie mnie gra dobrała, albo zawiesi mnie w chmurze, bo czemu by nie? Ale zaraz zobaczymy po chwili, bo to już mniej więcej jakieś dziesięć dwadzieścia sekund powinno być, mnie wrzuca do lobby, jak mnie nie wrzuca do lobby, znaczy, że mnie zawiesiło. I wedle oczekiwań zawiesiło. No, ale dobrze, ale fajnie to idzie. Dobrało mnie na jakieś sprytne podejście, ale mnie niestety ekran zbagowało, co za tym idzie, nie mogę tutaj potwierdzić, że jestem gotowy do gry. Ła, kurde, ale fajnie. Nie mogę się wręcz doczekać, że tak powiem. Zobaczmy, co to w ogóle będzie. Nie wiem, może grupa Zex, może Bookstars. Grupa Zex, okej, no to to powinno siąść. Jesteśmy w trzy osoby, także no w sumie może być to wszystko. Mogą być to obrazy, diamenty, złoto, kasa. W sumie wszystko może to być. Kompletnie nie. Chociaż możemy coś strzelić. Mianowicie hostem jest chyba ten pierwszy, czyli sto osiemdziesiąty siódmy poziom. Wiemy tylko, że to jest poziom trudny, więc co możemy obstawić? Jesteśmy w trzy osoby, więc obstawiam, że to będzie albo złoto, albo diamenty. Może diamenty gościu zostawił sobie. O, czemu by nie, nie? Diaksy zostawić, o. O, zobaczmy, ty coś pisze. Hey man, can you speak? Nie, nie będę gadał. No trudno, no co ja ci poradzę, nie? Nie będziemy gadać. Będziemy robić. Będziemy zasuwać, a nie, nie ma czasu na gadanie. Ja idę sobie na windę standardowo. Moja ulubiona, znaczy winda, schody, ja zawsze na schody chodzę. Bo mówi, że elewator. Nie, ja idę schodami. Ja jestem team schody. Kurde, tylko nie trafiłem jeszcze w drzwi. Będę pierwszy tam. Dobra, panie hoście, walimy kartę. A on jakieś kurde liczenie chciał robić. A nie, to ten drugi gościu. Dobra, już myślałem, że to host chciał robić, a to ten. Chciał to podliczyć. Biegnij, biegnij, bo ja jestem zmęczony. Zmęczyłem się. Muszę sobie stanąć na chwilę. Wiesz, muszę oddech złapać, wiesz o co chodzi. Biegnij, biegnij, nie? A, to jest kasa. Świetnie, mamy kasę na Awim. Co jest dobre, od razu drużyna powiem, że nie idzie na środek, nie zaczyna od środka, także powiem, że to jest akurat bardzo fajne. To jest dobra, dobra rzecz. Bo wiecie, to potencjalnie znaczy, że ci ludzie będą wiedzieć, o co chodzi. Zobaczymy tylko oczywiście, jak dalej pójdzie, czy będą mieli w ogóle na przykład sobie otworzyć bramkę. Czy już bramka ich pokona. Tam gdzie jest ten gościu, to walczy o C, dał radę, więc wygrał. I ten, gdzie gościu walczył o H, też dał radę. To więc teraz tam gdzie jest o C, znowu walczy o bramkę. Więc niech walczy, ja już tutaj podnoszę swoje. Dobra, teraz bierzemy sobie wózeczek Tak zwany. Gościu też tam zrobił, otworzył już na C. Teraz gościu idzie na G, host. Tak, idzie host na G. Już tam podniósł, to teraz na G. No ja potem pójdę na D, bo jest najdalej ode mnie. Znaczy najdalej, najbliżej mam do D. Więc idę na D. Zgaduję, że pewno teraz pójdą na A i B i w sumie sprawa będzie zakończona. W ogóle tutaj ten gościu ma jak? Bronie najtańsze wziął. Okej, więc ja się tu szybko wyskaczę, ale zrobiłem piureta. Teraz zbierasz sobie A. Dobra, ja już podniosłem prawie wszystko. Jeszcze kawałek mi został. Dobra, ja już podniosłem swoje, teraz jak ten tutaj gościu idzie? Daje radę? Chyba daje radę. I C. No, każdy umiał sobie otworzyć swoje drzwi. To już, ja już uważam to za sukces. No tak powiem. Dobra, ciastko. Będziesz pisać sobie swoje liczenie, tak? Prawda, wystarczy zrobić tak jak ja, patrzę kamerą na drugą osobę i to jest wszystko. Ale niech będzie, chcesz sobie pisać, to sobie pisz. Ale mówię, ja już uważam to za sukces, że w ogóle ktoś sobie potrafił otworzyć swoje drzwiczki. To już powinien być sukces. No, nawet w ogóle swoją drogą to host zrobił jakieś dostawy do Gana. Nie wiadomo w sumie po co, ale se zrobił. Jak trzeba... O, karta dostępu. Dobra, tutaj gościu ten sobie użył. I tu po prostu przejdziemy. Daj mi broń. Ja wchodzę już pierwszą osobę i was wyprzedzam. Taka sztuczka zawsze przy schodach. Tu można przejść, ale ja już walnę tego tutaj gościa, żeby nie było problemu. Trzeba chwilkę zaczekać. Kurde, raszujecie? Ja nie wiem. Trzeba zaczekać chwilę, to nie tak, o. Teraz możemy raszować. Nie mamy strojów zrobionych z tego co widzę. Albo się zbagowały, bo kurde, nigdy nie wiadomo co z tymi strojami. Czasem są, czasem ich nie ma. Ja nie wiem, ja nie widziałem, więc ciężko jest mi powiedzieć, czy były, czy nie były. Nawet biegiem. Run. Biegiem, biegiem, biegiem. Bo ja nie wiem jakim cudem, ale kamera nie wykrywa tego ciała. Ja powiem tak, nie. Nie wiem, nie wiem, ja tego nie rozumiem, jak to jest możliwe, ale nie wykryło. Nie wykryło, to jakby... To, to, to jest plus dla nas. Dobrze, tak zaproszę, zobaczmy. Tutaj wyjechali już po nas. Chodźcie za mną, ludzie. Nie musimy ich walić, ale zobaczymy, czy będą wiedzieć. Możemy przejść tutaj bokiem. Nic się nie stanie, bo to ważne jest, żeby przejść blisko tego muru. To jest bardzo istotne. Dobra, uderzył z broni, to już mamy atak. Nie wie gościu akurat o tym. Ale nie mamy czasu na takie rzeczy, żeby coś pisać. Tak powiem. Dobra, samochody są blisko, także ja uważam, że można z tego skorzystać i jechać na helikopter. Więc te najlepsze, jakie mogą być za najtańszego kierowcę, także spoko. Ja wezmę jeden samochód, od razu polecę, pojadę na helikopter. Zobaczymy, czy ten gościu, co będzie jechał drugi, też będzie o tym wiedział. Dadzą mi? Nie, nie dadzą mi. O, od razu też mówi, żeby jechać na helikopter. No, to jest raczej oczywistość, gdzie jedziemy. To nie powinno być nawet pytanie, gdzie jedziemy, tylko że my to robimy. Nie zrespił się. Żeby się zrespił, trzeba by zrobić kółko. Niech pojedzie za mną. Teraz wracamy. Zobaczmy, może się zrespi, tak. Może teraz go będziemy mieli. To trzeba się oddalić trochę od tego.
Być może się pojawi, nie? Jadę, jadę, jadę zamiast patrzeć, co robimy, to teraz się zrespił? Zrespił się. Dobra, ja po nich może podlecę. Bo to wiecie, trzeba zawsze wtedy wrócić, no tak powiem. Pewno się to wam pojawi, jeżeli nie zrespił się za pierwszym razem, taka sztuczka to jest zawsze. Czasem jest, czasem go nie ma, ale najczęściej go raczej nie ma. Znaczy, najczęściej jest, sorry, ja też, też gadam. Dobra, dawaj, dawaj, rozkręcaj silniki. Trzeba po nich tam zlecieć na dół, bo jest trochę przyps. Mm. O. Kurde, może być już ciężko. Ale chyba da radę. Ale raczej wydaje mi się, że powinien dać radę, wiecie? No spokojnie, powinien dać. Zaraz odlecimy, zaraz ich zgubimy. Ciastko się cieszy, bo udało wystartować i odlecieć. Ju, i dolecieliśmy. Proszę. Bierzemy wszystko, dzielimy się tym łupem. Dziękuję, dobranoc. Co nie? Ile tam? dwieście tysięcy dla mnie, czy tam ile dostanę teraz? No za dwieście ka przynajmniej. Fajnie by było, żeby tak wpadło. O, srebro dało mi. Oj, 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 ale fajnie. Dobra, mamy trzydzieści procent. O, to sporo. Dobra, no to pół miliona aż. O, jeszcze ty, jeszcze w elitę żeśmy się wyrobili. dziewięć sekund, ale elita jest, także sto tysięcy gratis. No, także ładnie, ładnie żeśmy się wyrobili. Ja nie wiedziałem, ile jest procent, no bo nie widziałem po prostu całej, jakby wiecie, całej, całej tablicy nie widziałem, więc ciężko było mi stwierdzić. Ale jeszcze trochę i będzie zaraz sześćset. O i proszę, możemy zobaczyć, że host zarobił nieco trochę więcej, ale no musiał jakoś dać te procenty, nie? Dużo nam bardzo dał, to trzeba mu powiedzieć. Widocznie jest sam bogaty i może chce dać innym, żeby też mogli coś zarobić przed D L C. Może tak jest, a może tak i nie jest. Ciężko to zawsze stwierdzić, ale tak mi się wydaje, że skoro tak wszystkim nam dał. Ciastko do mnie podchodzi. Co chcesz, ciastko? Ciastko, kurde, robi. Ajajaj, kurde. Ja ci zrobię tak. <laughs> Co jest? Nie, nie wiem, co miałem ustawione, nie pamiętałem. Dobra, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.